Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami. Zapraszam na top listopada, czyli pięć peruk, które w naszym sklepie sprzedawały się w listopadzie najlepiej. To są oczywiście Wasze wybory, bo to Wy kupujecie u nas peruki. I mamy dzisiaj fajne kolory, bo mamy i blond, i ciemne włosy, coś siwego. Zapraszam. Podczas prezentowania modeli na dole ekranu wyświetlam Wam nazwę modelu oraz cenę, ale proszę pamiętajcie, że ta cena jest aktualna dziś, bo gdy obejrzycie ten film za rok albo dwa, to możliwe, że ta cena będzie nieaktualna, ale jeżeli wejdziecie w link pod filmem, link, który Was zaprowadzi do naszego sklepu, do tego modelu, to wtedy wszystko aktualne widać, zarówno cenę, jak i dostępne kolory. No to zaczynamy. Numer pięć. Piąte miejsce. Model New Anna. Model oparty na klasycznym czepku, czyli tutaj pod spodem nic nie ma, ale jest bardzo fajna grzywka, która Wam będzie zawsze delikatnie opadała. I w tym miesiącu wybrałyście, bo oczywiście wszystkie modele występują w wielu kolorach, ale prezentuję Wam te, które w danym miesiącu, czyli tutaj w listopadzie, podobały Wam się najbardziej. No i New Anna w takim pięknym blondzie z odrostami skradła Wasze serce. Krótki model, wygodny, z grzywką. Czasami pytacie, czy można przeczesać na drugą stronę. Można. Tutaj króciutka, ale troszkę na ucho można ją zaczesać. New Anna. Miejsce czwarte i trzecie to będą kolory brązowe. Bardzo podobne, ale nie identyczne. Miejsce czwarte, model Jive. Dzisiaj wszystkie modele, które Wam będę prezentowała, są krótkie. Może nie bardzo krótkie, bo oczywiście mamy jeszcze krótsze niż te, które Wam prezentuję, ale wszystkie to są takie wygodne do codziennego noszenia. Model Jive jest mocno tutaj u góry podniesiony. Jeżeli lubicie taki, zobaczcie, tutaj Wam pokażę, o czym ja w ogóle mówię. Zobaczcie, jak bardzo on jest podniesiony u góry. Jeżeli lubicie takie wysokie fryzury, on jest świetny. Pierwszy raz wybrałyście ciemny kolor, bo zazwyczaj Jive, jeżeli jest wybierany, no ale latem, to blondy, blondy z odrostami, ale on jest naprawdę bardzo fajny i ten brąz jest niezwykle naturalny. To jest także model oparty na klasycznym czepku i tutaj ta lekka grzyweczka zawsze musi być. I jeżeli się martwicie, że ona Wam będzie opadała, że Wam będzie przeszkadzała, to trzeba po prostu dokupić u nas lakier do peruk syntetycznych. Układacie taką fryzurę jak chcecie, następny, następnie lakierujecie i to się trzyma. Miejsce trzecie, model Paula.
Bardzo podobna, bardzo podobna do Jive'a, ale nie identyczna. I Paula ma troszkę większy czepek, bo pokażę Wam na końcu filmu, że czepki są bardzo elastyczne, ale jednak się odrobinę między sobą różnią. I jeżeli macie typową głowę, obwód głowy między pięćdziesiąt cztery a pięćdziesiąt siedem centymetrów, to wszystkie modele u nas będą na Was pasowały. Natomiast jeżeli macie głowę dużą albo małą, to wtedy warto do nas zadzwonić i polecimy Wam takie modele, które będą odpowiednie dla Was. Ale już nie gadam, już Wam ją czeszę, można na prawo, można na lewo. Ona także jest, czyli Paula, jest także modelem, zobaczcie, bardzo wysokim, podniesionym. Mhm, tutaj jeszcze na ucho. Miejsce drugie, model Zuza Lace w kolorze, który u nas się cieszy bardzo, bardzo dużą popularnością, bo to jest kolor, który nie jest siwy i nie jest blond, to jest coś pomiędzy. No i to pomiędzy jest bardzo twarzowe dla pań w każdym wieku. I ten dziwny, nietypowy, ale twarzowy kolor nazywa się G M S sto jeden. Jeżeli oglądacie nasze topki, to model Zuza Lace zawsze, zawsze jest na którymś miejscu, pierwszym, drugim, trzecim, ponieważ jest takim króciutkim, ale niezwykle skromnym i naturalnym modelem. Opartym, zobaczcie tutaj, na rozmytej linii czoła, czyli nawet z bardzo bliska ta linia czoła wygląda niezwykle naturalnie, jakby włosy wyrastały prosto z głowy. No to jest coś fantastycznego. Oczywiście można taki model nosić z grzywką, jak lubicie, albo bez grzywki, czyli tak bardziej do tyłu zaczesać. I to nie jest wysoki model, to jest model, zobaczcie, nie całkiem leżący. Te włoski tak naturalnie troszkę odstają od skóry, ale generalnie one są takie leżące i sypkie. Miejsce pierwsze, model Super Premium o nazwie Yoko. Yoko jest jednym z najdroższych modeli, jakie mamy w naszym sklepie. W związku z tym wielkie nasze zdziwienie, że taki piękny premium model jest u nas absolutnie na topie, ponieważ do tej pory raczej wybierałyście peruki ze średniej półki, takie pięćset sześćset złotych, a Yoko w tym momencie kosztuje osiemset pięćdziesiąt złotych, więc to już jest taka naprawdę wysoka półka, ale za tym idzie naprawdę fantastyczna jakość. Gdzie ta jakość jest schowana? Po pierwsze, Ma bardzo dobrej jakości i bardzo szeroką, rozmytą linię czoła. I tutaj nawet jak ktoś stoi dokładnie przed Wami, metr przed Wami i patrzy na Wasze czoło, to jest pewny, że to są Wasze włosy. Druga rzecz, która mi osobiście podoba się bardzo, to plastyczność tych włosów, że jeżeli mam ochotę, to wystarczy, że palcami ją troszkę poczochram i ona ma taki artystyczny nieład. Robi się taka troszkę naturalnie niegrzeczna. Ale jeżeli następnego dnia chcę wyglądać inaczej, to mogę ją uklepać. I to też fajnie wygląda, ale zupełnie inaczej. Jesteśmy sklepem internetowym, ale można także przyjechać do nas do Poznania i peruki na miejscu przymierzyć. I przyjeżdżacie do nas, macie na karteczce wypisane modele, którymi jesteście zainteresowane i mierzycie. I zazwyczaj jest tak, że gdy dochodzicie do Yoko i wkładacie do Yoko na głowę, to widzicie tą jakość, możecie ją dotknąć, możecie zrozumieć, czemu ona jest droższa od wszystkich innych. I dlatego ona nam się tak fantastycznie sprzedaje, ponieważ wszystkie panie, które do nas przyjeżdżają osobiście i mają na swojej liście jedną z wielu, jedną z wielu, naprawdę, <laughs> model Yoko, wybierają Yoko. I jeszcze słowo o czepkach i rozmiarze. Jeżeli perukę wywrócicie na drugą stronę, to ona jest na gumkach, na tak zwanych tresach. Włosy, włosy są doszywane do tresów, a tresy tworzą perukę, czyli tą siateczkę. I to wszystko jest bardzo elastyczne, naprawdę. Ma tutaj jeszcze regulację obwodu głowy na gumce, którą możecie sobie odpinać i zapinać, ale mimo to, jeżeli macie nietypowy rozmiar głowy, czyli bardzo mały, pięćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu czterech centymetrów albo pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt albo więcej, proszę zadzwońcie do nas wcześniej, zanim coś kupicie. Poradzimy Wam takie modele, dobierzemy Wam takie modele, które będą na Was pasowały. Bo na przykład model Paula oraz Yoko to są modele bardzo elastyczne, pasujące na duże rozmiary głowy. Natomiast model Zuza Lace, mimo że jest bardzo, bardzo popularny, jest dedykowany na średnie i małe głowy, czyli od pięćdziesięciu trzech do pięćdziesięciu siedmiu centymetrów. Czasami pasuje na pięćdziesiąt osiem pod warunkiem, że nie macie zbyt wypukłej czaszki. Ale proszę, zadzwońcie, doradzimy, jesteśmy tutaj dla Was. Jeżeli coś z dzisiejszej oferty Wam pasowało, to zapraszamy do naszego sklepu internetowego wigello kropka p l. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami naprawdę wszystko przez telefon można załatwić, albo do nas do Poznania przyjechać i na miejscu peruki przymierzyć. Ale proszę, aby każdą taką wizytę wcześniej z nami umówić telefonicznie. Wszystkie modele, które u nas proponujemy, to modele medyczne do ciągłego, codziennego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Dziękuję.